Witam wszystkich na kanale Stalowy Szok. Chociaż ta fotografia wygląda jak scena z filmu o starożytnej Grecji, gdzie reżyser dopuścił się subtelnego błędu, myląc byka z koniem, to w rzeczywistości siłacz to nie Milo z Krotonu, a Dmitriy Khaladzhi, ukraiński siłacz znany jako król niekonwencjonalnych wyczynów siłowych. Jest to człowiek, na którego plecach złamano wielki pień drzewa, po którym przejechał niemały Mercedes, który trzymał w górze połowę samochodu, aż wymieniono w nim koło, utrzymywał nad głową czterech mężczyzn, wyciskał nogami traktor, prostował podkowy i wiele, wiele więcej. Zresztą wspomina się, że jest autorem aż 63 rekordów Guinnessa. Zacznijmy jednak od dokładniejszego przyjrzenia się temu, jak niósł konia, bo okazuje się, że wokół tego wyczynu narodziło się wiele mitów. Khaladzhi ma 185 cm wzrostu i waży około 125 kg. Jak można przeczytać, waga konia waha się między 380 kg a nawet toną. Niestety nie jestem w stanie określić, do jakiej rasy należał ten konkretny, ale wydał mi się podobnej budowy do tych ważących w okolicach 450 kg. Konkurencja podobna do noszenia na barkach konia to tak zwany yoke, wykonywany na zawodach strongman. W 2017 roku na Arnold Classic przenoszono tak zwany Super Yoke ważący 1565 funtów, czyli 710,5 kg. Trzeba jednak brać pod uwagę znacznie bardziej komfortowy uchwyt, a także stabilniejszy ciężar. Jak widać, pod koniec nagrania koń staje się niespokojny, przerywając spacer. Na pewno także w trakcie ciężej było Ukraińcowi utrzymać stabilizację, niż gdyby niósł odpowiednio przygotowany do tego kawał żelastwa. Trzeba też pamiętać, że zwykły yoke używany przez strongmanów waży w okolicach 450 kg, a ten z Arnold Classic stanowił wyjątek. Na nagraniu wśród zboża tego nie widać, ale zwierzę zostało tu umieszczone na czymś w stylu siedzonka, także z tyłu koń opierał się o specjalne oparcie. Mówię to na podstawie nagrania z programu rozrywkowego, ponieważ później Khaladzhi odtwarzał wyczyn na żywo. Na filmie nie pokazano także, jaki dystans pokonał siłacz, co pozwoliło na spekulacje i post na Twitterze stwierdzający: ten człowiek niósł konia na swoich barkach przez 3 km, po tym jak ten został ukąszony przez węża. Zarówno koń, jak i mężczyzna są teraz zdrowi i szczęśliwi. Oczywiście Khaladzhi nie został tu uchwycony przez paparazzi w trakcie ratowania swojego konia, a chwalił się swoją siłą i mówimy tu raczej o paru metrach, aniżeli tak kosmicznym dystansie. Zanim omówię jego inne osiągnięcia, zwrócę uwagę na fakt, że o ile Ukrainiec dokonał rzeczy oryginalnej, to nie jest jedyny.
W ślady Milo z Crotone poszedł także Koko Osioł Trendafilow, który w Macedonii dźwigał osły jako część swojego treningu, ale żadnych innych informacji na jego temat nie udało mi się znaleźć. Okazuje się także, że byli siłacze dosłownie testujący metody Milo, a do takich należał Robert Edward Mann, strongman, który każdego dnia podnosił byka. Zaczynał od byczka ważącego 16 kg, po roku ten ważył już 230. Edward wytrzymał do momentu, w którym byk osiągnął wagę 363 kg, a siłacz był w stanie przenieść go na plecach na dystansie 55 metrów. Kim jednak jest Dmitriy Khaladzhi, oprócz tego, że człowiekiem przenoszącym konie? Urodzony w 1979 roku, zatem obecnie 42-letni Ukrainiec. W 2009 roku zdobył mistrzostwo na pierwszych mistrzostwach testowanej antydopingowo Ukraińskiej Federacji Trójboju Siłowego, a dokonał tego w wyciskaniu na ławce. Okazuje się także, że mogłem wcześniej nie docenić wagi konia, którego podnosił, ponieważ na ukraińskiej Wikipedii jest napisane czarno na białym przenoszenie konia z jeźdźcem o łącznej wadze 622 kg. Cofając się w jego biografii, wspomina się, że w wieku 4 lat doznał poważnego poparzenia wrzącą wodą z czajnika, a oparzeniu uległo 35% powierzchni jego ciała. Poddany został 12 transfuzjom krwi i 7 operacjom. Atrofii uległy jego mięśnie, także w wieku 6 lat musiał praktycznie ponownie uczyć się chodzić. Jego przygoda ze sportem zaczęła się od sztuk walki. Pierwsze medale zdobywał w 94 i 95 na Mistrzostwach Ukrainy, później górował w zapasach ludowych. Wygrywał także rywalizacje siłowe, m.in. otrzymując tytuł najsilniejszego człowieka Donbasu. W 2004 był już na tyle zasłużonym sportowcem na Ukrainie, że został wybrany do niesienia znicza podczas rozgrywanych w tamtym roku Igrzysk Olimpijskich. W 2005 roku został po raz pierwszy wpisany do Księgi Rekordów Guinnessa i jest to doskonały moment na przytoczenie jego najważniejszych dokonań. Podniesienie jedną ręką głazu ważącego 152 kg. Utrzymywanie wyprostowanych po bokach ramion, przyjmując pozycję krzyża z ciężarami 38,5 oraz 39,5 kg trzymanymi przez małe palce. Związanie 6 20-centymetrowych gwoździ w ciągu 90 sekund, tak zwana diabelska kuźnia, polegająca na tym, że Ukrainiec położył się na gwoździach. Na jego klatce piersiowej położono 3 betonowe bloki o łącznej wadze ponad 700 kg, które następnie rozbito młotami. Podniósł metrową rurę o wadze 1022 kg i utrzymywał ją w powietrzu przez 12,5 sekundy. Na swojej stronie wymieniał 45 swoich wyjątkowych umiejętności.
Myślę, że znacznie ciekawsze niż ich wymienianie będzie po prostu pokazanie najciekawszych nagrań, jakie udało mi się znaleźć na jego Instagramie. Tutaj trzyma na plecach 10 osób i wykonuje z nimi pełen obrót. Tu na jego plecach jakichś 11 ludzi łamie wielki pień. Przejeżdżają po nim liczne samochody, w tym jak widać tutaj Monster Truck, ale na jego profilu można znaleźć praktycznie dowolną markę. Trzymając 36 kg w każdym ze środkowych palców wykonuje tak zwany krzyż. Rozrywa na swoich barkach stalowy łańcuch. Tu można powiedzieć klasyka, spacer ze 470-kilogramowym koniem na plecach. Wycisnął dwa ketle o łącznej wadze 122 kg jedną ręką ponad głowę. Rozbito na nim kamień o wadze 300 kg, kiedy on leżał na gwoździach. Utrzymał na barkach cały klub karate o wadze 1370 kg. Wyciskanie nogami samochodu o wadze 2,5 tony, gdzie ciężar, jaki spoczywał na jego nogach, to około 1,5 tony. Uginanie ramion chwytem młotkowym w oszukanej formie z hantlami ważącymi 102 kg każdy. Wbijanie gołą ręką gwoździa w ścianę drewnianego budynku, a następnie wyciąganie go zębami. Związywanie gwoździ, a jedno ze świeżych przeniesień to widoczne teraz na ekranie około 600-kilogramowego byka, jak pisał dedykowany Milonowi Skroton. Znany jest także ze swoich umiejętności związanych z operowaniem ketlami i żonglowania ciężkimi kawałami żelastwa. Można także znaleźć nagranie, na którym podciągał się na wyprostowanych rękach, samemu ważąc 122 kg. Wiemy już zatem, że Ukrainiec jest niepokonany, jeżeli chodzi o niekonwencjonalną siłę, a prezentuje ją podczas swoich występów w cyrku lub innego rodzaju pokazów, ewentualnie przed Komisją Rekordów Guinnessa. Od dłuższego czasu nie pokazuje się jednak na zawodach strongman czy trójboju siłowego, także nie mamy obrazu tego, jak poradziłby sobie z najsilniejszymi ludźmi na świecie w zwykłych konkurencjach. Udało mi się znaleźć film, na którym wyciska na ławce poziomej 202,5 kg, wykonuje martwy ciąg 340 kg na dwa ruchy i robi dwa przysiady pod sztangą ważącą 410 kg. Dmitriy Khaladzhi to człowiek, można powiedzieć, przywracający do życia tradycję pierwszych siłaczy, poruszający się w rejonach, w które nie zapuszczają się zawodowi strongmeni, jednocześnie samemu nie kierując się na tereny tradycyjnej rywalizacji. Reprezentuje tym samym zupełnie inny świat wyczynów siłowych i na pewno zasługuje na zwrócenie na jego osobę uwagi. Dajcie znać w komentarzach, jak waszym zdaniem Ukrainiec poradziłby sobie na zawodach Arnold Strongman Classic czy najsilniejszy człowiek świata. Na swój Patronite zapraszam osoby chcące wspierać Stalowy Szok i zyskać dostęp do niepublikowanych materiałów z serii Legendy Brązowej Ery, omawiających najlepsze sylwetki, metody treningu i diety pierwszych kulturystów i strongmanów. Link znajduje się w opisie. To był Stalowy Szok, a teraz do następnego.